Nareszcie jesteś. Po tylu latach. To demon. Demon. Czerwony mur. Ciągle. On ciągle tu jest. Już prawie. Prawie. Przejął kontrolę. Pośpiesz się.
Reinald.
Tak, ale tracę siły. Mur próbuje przejąć moje ciało. Uwięziłem nas w tej komnacie. Sól, rozumiesz? Nie mógł się wydostać.
Pomieszczenie wykute w apotropajonie antydemonicznym. Sprytnie.
Ale on ciągle we mnie jest. Od tak dawna. Pomóż mi, bracie. Daj mi eliksir. Wyrzucę go z siebie.
Dobrze, weź go. Gdyby coś poszło nie tak, będę gotowy do walki.
Nie! Nie, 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 nie możesz! To było cały czas! Tak, tak. Doskonale.
Nie wyjdziesz z tej kopalni.
Wyjdę! Jesteś słabszy niż tamten.